Dzień dobry. Nazywam się Jerzy Kuliński. Jestem gospodarzem takiej żeglarskiej strony internetowej, która jest najstarszą polską żeglarską stroną internetową. W podtytule ma ostrzeżenie, że jest to strona subiektywna. Jest, jak powiedziałem, jest na najstarszą i przez te 17 lat wokół tej strony zgromadziła się grupa czytelników, korespondentów i to jest dobre towarzystwo. W odróżnieniu od innych stron internetowych, tutaj się występuje pod swoim własnym nazwiskiem, imieniem. Korespondenci przysyłający newsy, doniesienia, artykuły występują też i pod swoimi portrecikami. Także każdy czytelnik widzi, z kim ma do czynienia. Jest to strona przez jednych lubiana i ten krąg lubianych przez Tadeusza Lisa, jednego z filarów tej strony, został nazwany klanem SSI. No więc to są ci ludzie, którzy codziennie albo prawie codziennie do tej strony zaglądają, przysyłają komentarze, ale i są tacy, którzy tej strony bardzo nie lubią, ale nawet ci, którzy bardzo nie lubią, zaglądają, żeby wiedzieć, co się dzieje, co słychać w opozycji. No bo nie da się ukryć, że strona SSI jest stroną opozycji w stosunku do tych, którzy przez wiele lat, przez wiele dekad narzucali żeglarzom, jak mają żeglować, za co mają uiszczać, jak mają być szkoleni i tak dalej, i tak dalej. Więc strona SSI postawiła na swobodę żeglugi. Strona SSI zajmuje się głównie żeglarstwem przyjemnościowym. To nie znaczy, że czasami nie znajdujecie na niej jakichś informacji o regatach, zwłaszcza regatach morskich.
Ale to tak jest bo wszyscy, którzy mnie znają, a znają ci, <laughs> którzy czytają, wiedzą, że jestem zwolennikiem takiej zasady na swoim, za swoje, czyli faworyzujący ludzi czynu, ludzi, którzy się chce, dla których żeglarstwo jest nie jakąś chwilową przyjemnostką, ale jest sposobem na życie. Najwięcej są faworyzowani ci, którzy jachty swoje sami zbudowali, ale także i tacy, którzy kupili za swoje oszczędności jacht w Szwecji. Generalnie strona nie interesuje się żaglowcami, nie interesuje się czarterami, nie interesuje się rejsami przesiadkowymi, czyli takimi imprezami, w której biorą udział ludzie przypadkowi. To znaczy tacy, którzy dzisiaj popłynęli w rejs, a w przyszłym roku, powiedzmy, podczas urlopu pojadą na koniki, a w następnym roku na paralotnie, a w następnym tam na jeszcze inne tego rodzaju ten. Czyli mówiąc inaczej, SSI jest stroną ludzi w żeglarstwo naprawdę zaangażowanych. Strona ta popiera, znaczy może nie tak, nie tyle, że popiera, gani zachowania, które są niekulturalne, nieetyczne, niegrzeczne i stąd pojawiają się w SSI newsy piętnujące zachowania ludzi, którzy do nas nie pasują. Nikt nikogo do czytania SSI nie zmusza. Korespondenci, którzy nadsyłają swoje artykuły, newsy, nie dostają żadnych honorariów. Można powiedzieć, że ta strona to jest taka społeczne perpetuum mobile, który działa bez pieniędzy, czyli bez dostarczania energii w postaci obiegowych środków płatniczych.
Oczywiście ludzie, którzy zamieszczają swoje artykuły, na tym coś zyskują. No, zyskują po pierwsze swoją satysfakcję, po drugie zyskują przyjaciół, pojawiają się w środowisku. No, armatorzy jachtów prywatnych z reguły nie żeglują samotnie. To z reguły. Oczywiście są wyjątki. Ci armatorzy często potrzebują towarzyszy żeglowania i strona SSI jest wspaniałym pomostem, żeby ci ludzie się poznali. No i wielokrotnie zdarza się tak, że ludzie, którzy z SSI się poznali, zaczęli razem żeglować. Zachęcam wszystkich do czytania tej strony. Adres tej strony jest www.kulinski.navsim.pl. Dziękuję bardzo właścicielom serwera Navsim, że zechciał nas przyjąć do siebie. No, ma tam on gigantyczne twarde dyski, które się oblicza w teta, nawet nie w giga i tak dalej. Więc mam nadzieję, że SSI, mimo że to jest już ile? 17 lat, specjalnie tych dysków nie obciąża. Zapraszam wszystkich serdecznie do odwiedzania strony subiektywnego serwisu internetowego Jerzego Kulińskiego. Wszystkiego dobrego, dużo i długo. Noście zawsze kamizelki, na pomoście też. I no i co? <laughs> Żyjcie wiecznie. Cześć.